Drodzy widzowie, żeby kogoś ciekawiło, jak wygląda taki ośrodek, to taki małe, jak powiedzieć, reklama ośrodka, to jak to wygląda. Oczywiście uczestników nie nagrywam, no oczywiście nie mam papierów jeszcze, że mogę o kogoś pokazywać, to póki co zobaczycie ośrodek tak o moimi oczami.
A to mam to.
To zaczynamy, drodzy widzowie. Tak wygląda moja sala, w której ja pracuję. Tutaj oczywiście moje zajęcie takie, żeby się nie nudził, wyszywanie krzyżykami. No dużo roboty jest za mną. Tu siedzi nasza kochana opiekunka i rzeczy. Oczywiście też mamy tu nasz kanapę. Tu sobie sam robi jakie picie, herbatę, kawę. Co tam tylko wolimy. Oddamy książki, dokumenty. Oczywiście to pod zgodą opiekuna możemy brać. Tu mamy naszą stołówkę i innego jadania. Stół bilardowy, jakby ktokolwiek chciał sobie zagrać. Oczywiście to jak kto lubi muzykę, może sobie zagrać. O, tutaj oczywiście robimy zebranie z tekstą i opiekunami. To oczywiście nie wszystko wam nagram od razu, bo opiekunowie mają teraz zebranie. A co nie to wam nagram. Oczywiście to zmontuję. Jeszcze wam nagram inne pokoje. Tutaj mamy korytarz, widzowie. Na ubrania nasze. Staram się go tu nie nagrać.
Tutaj mamy kolejny pokój, jak widzicie. To oczywiście kolejny opiekun.
Wśród behawiorystów, wśród opiekunów temat rzeka, który ma bardzo wiele różnych przyczyn. Od takich prozaicznych jak
Wszystko ładnie ułożone. Każdy opiekun ma swój pokój, swoją pracownię. To mamy akurat najciekawszą pracownię, moim zdaniem, bo tu uczestnicy grzebią sobie w drewnie. I to bardzo ładne robią pracę. Oczywiście tu jest pan opiekun, który tylko pilnuje, jak oka głowie, bo tu opiekunowie i opiekunki bardzo dbają o uczestników i nas chronią. I to jest wszystko pod kontrolą. To fajnie ktoś sobie teraz wyszywa inną metodą. Telewizor, jakby ktoś chciał oglądać.
I tu robimy kawkę dla...
Tutaj mamy kuchnię. Oczywiście nie nagram nikogo, żeby nie było.
Jakaś relacja. <laughs> Coś się dzieje.
Tam gdzie pomijać uczestników i opiekunów.
Z takich dwóch takich łyżeczek dwie.
Jeden wystarczy.
Dwie.
To mamy kolejny pokój.
Dwie.
Taki o po prostu był.
O. Bardzo. Marcinu, bardzo. A, jeszcze tutaj dobra.
Teraz też lecimy na dół. Ma tak jakby dwa sektory. Górny i dolny. Tutaj mamy sadnię. Do widzenia. Tu kolejny pokój. Nie widzicie.
Tam opiekunowie mają oczywiście zwolnienie, na którym robię zdjęcia. No i nie nagrywam, żeby tu kogoś nie nagrać. To oczywiście ostatni uczestników. No i to oczywiście na ostatni pokój. Jak widzicie, ośrodek jest bardzo duży. Opiekunowie tu dbają o wszystkich i opiekunki też. Dyrekcja jest bardzo kochana, bo tu o wszystkich dbają, wszystko pilnują. W razie W, jak jesteście niepełnosprawni, zapraszam do tego ośrodku. Oczywiście najpierw to papiery, potem dyrekcja musi was ocenić i opiekunowie, i opiekunki. Bo tu jak jesteście niedobrzy, źli, nie nadajecie się do takiego życia, to niestety, ale tu was nie przyjmą. To taka była mała reklama dla ośrodka. Oczywiście dziś będzie odcinek na moim kanale, więc zapraszam. Do zobaczenia, widzowie.